Już w najbliższą sobotę, 13 maja o godzinie 16 na stadionie Osiru w Raciborzu odbędzie się kolejne spotkanie Raciborskiej Unii w ramach czwartej ligi. Rywalem będzie KS ROW 1964 Rybnik. Zgodnie z komunikatem klubu, Unia Racibórz sobotni mecz mistrzowski rozegra bez udziału publiczności. Z uwagi na zapowiadany bardzo liczny przyjazd kibiców, gości oraz infrastrukturę obiektu przy ulicy Zamkowej w Raciborzu, utrudniającą odpowiednie zabezpieczenie spotkania, mecz czwartej ligi pomiędzy Unią Racibórz a KS ROW 1964 Rybnik odbędzie się bez udziału publiczności. Policja po oględzinach stadionu oraz po przeanalizowaniu pełnej dokumentacji wydała negatywną opinię dotyczącą rozegrania meczu z kibicami obu zespołów. Raciborski klub prosi kibiców, aby nie przychodzili na stadion, gdyż służby zabezpieczające spotkanie nie wpuszczą nikogo na obiekt ośrodka sportu i rekreacji w Raciborzu. Pierwotnie mecz czwartej ligi pomiędzy Unią a Rowem miał odbyć się z udziałem publiczności. Ostatecznie zdecydowano o tym, że spotkanie zostanie rozegrane bez kibiców na trybunach. Od strony sportowej mecz jest bardzo istotną konfrontacją, bowiem obie drużyny bronią się przed spadkiem z czwartej ligi. W gorszej sytuacji obecnie jest Unia Racibórz, która zajmuje 14. miejsce w ligowej tabeli. ROW z Rybnika ma 3 punkty więcej, ale też ma o 2 mecze mniej rozegrane niż Raciborska Unia. Rybniczanie po zimowej przerwie wygrali zaledwie jeden mecz, 2 zremisowali i ponieśli 5 porażek. Unia z kolei zapisała na swoim koncie 3 wygrane, również zanotowała 2 remisy i poniosła 5 porażek. Od 2003 roku zespoły Unii i Rowu zmierzyły się ze sobą na poziomie czwartej ligi siedmiokrotnie. Unia nie wygrała żadnego z tych meczów, 2 razy padł remis, a 5 zwycięstw zapisali na swoim koncie Rybniczanie. Jeden z tych dwóch remisów podopieczni trenera Dawida Plizgi wywalczyli jesienią w Rybniku. Wówczas w meczu nie padły żadne gole. Wynik meczu będzie można śledzić na bieżąco na stronie internetowej Unii Racibórz.